Powiem wam, że wygląda to dosyć strasznie. Takie teraz emocje mnie targają. No to witajcie moi kochani. Praktycznie dzień przerwy zrobiłem sobie od nagrań i od jakiejś takiej większej pracy, choć jak wiecie, bądź też nie, jeśli nie oglądaliście, mam też swoją firmę, która została pod opieką pracowników, no muszę tam jakiś, powiedzmy, że nadzór prowadzić. Eee, no i chciałem sobie wczoraj odpocząć, taki dzień chilloutu. Dzisiaj kolejny dzień przygód, idziemy na paraseling. Będziemy w każdym bądź razie latać na spadochronie za motorówką. Będziecie mogli zna-, razem z nami w tym uczestniczyć. Powiem wam, czy cena jest warta tych emocji, adrenaliny, no i czy po prostu było fajnie. Wy wszystkiego oczywiście nie widzicie, co jest nagrywane. Ja też jak gdyby uczę się cały czas tej kamery, więc jeśli coś jest nie tak, dawajcie znać w komentarzach. Jeśli dajecie mi szansę i wam się to wszystko podoba, to subskrybujcie nasz kanał. Nie zapomnijcie oczywiście o dzwoneczku, żeby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami, które dzieją się na naszym kanale. A ja, jak już mówiłem wcześniej, będę starał się, żeby i po pierwsze odcinki były co tydzień, a po drugie, żeby ta przygoda trwała już na zawsze. Więc wygodnie zasiądźcie w swoich fotelach, krzesłach, kanapach, czy gdziekolwiek teraz jesteście i pooglądajcie, jakie widoki można zobaczyć, latając nad Morzem Czarnym. No, jak na razie musimy o parasolingu zapomnieć, nie ma wiatru, nie można latać. Nasza waga jest <laughs> zbyt duża, żeby unieść ten... Dobra, to się wytnie. Nasza waga jest zbyt duża, żeby unieść ten spadochron. To się oczywiście wytnie, bo tutaj już wam machane palcem, że mam tego nie mówić. No, ja mogę tylko swoją wagę zdradzić, to prawie dziewięćdziesiąt pięć kilo. Może tego nie widać, ale niestety waga nie kłamie. Dobrze, moi drodzy, to przejdziemy się jeszcze tutaj po tych naszych straganikach w Warnie i ponoć za godzinę ma przyjść wiatr i będzie można polatać. A teraz zjeżdżamy! I tak właśnie wygląda zjazd na zjeżdżalni. Jeszcze chwila relaksu, no i miejmy nadzieję, że uda nam się dzisiaj polecieć, bo de facto jutro będzie na to ostatnia szansa, żeby zrobić to tutaj w Warnie. Trochę pewnie hałasuję, nie wiem, czy mnie słychać.
Ale spróbujemy polatać. Powiem wam, że wygląda to dosyć strasznie.
Oo, çok iyi.
Takie teraz emocje mną targają, ale no jestem dobrej myśli. Świat należy do odważnych, a nie głupich. Ale zobaczcie, jak to wygląda.
Oğlum bir video da çekelim ya. Doki korkuyor musun Doki?
Yok yok, canavar canavar çıkınca göreceğiz.
Are you guys afraid?
No.
Doğan afraid var mı afraid?
Yok yok, her şey çok yolunda. Bak burada çok yolunda.
Wszyscy udają, że się nie boją, ale każdy czuje lęk przed tą wysokością. E, no ale wszystko będzie dobrze. Za chwileczkę będziemy tam do góry, wy będziecie razem z nami, więc trzymajcie mocno kciuki, bo rzuca to łódką strasznie. No to moi drodzy, dzisiaj nie polataliśmy, spróbujemy jeszcze jutro, bo do jutra de facto zostajemy, chyba że przesyłka, na którą czekamy, nie dotrze do nas i będziemy musieli tutaj no tak trochę przymusowo przedłużyć sobie postój. Jak powiedział kapitan, bezpieczeństwo najważniejsze i za to trzeba go szanować. Całe pieniądze, które włożyliśmy w tą podróż, nazwijmy to, zostały nam zwrócone, więc nie czujemy się oszukani. Mieliśmy darmową przejażdżkę na motorówce, więc było naprawdę fajnie i sympatycznie. Stres już zszedł. No i czekamy, czekamy na wiatr, czekamy na możliwość polatania sobie tutaj właśnie na Morzu Czarnym, a wy będziecie wtedy mogli polatać razem z nami. Co prawda jak na razie nie udało się dzisiaj polatać, ale udało nam się przygotować typowo poznańską potrawę, czyli pyry z gzikiem. No nie do końca jest to ten nasz ser. Tutejsze sery są zupełnie inne, bardziej kozie, bardziej owcze, bardziej słone, ale naprawdę bardzo dobre. Postanowiliśmy zmodyfikować nasze oryginalne danie i w ten sposób powstał bułgarski gzik, czyli pyry, czyli kartofle, czyli ser kozio-owczy, czyli czosnek i jeszcze do tego cebulka i szczypiorek. No i w takich okolicznościach przyrody można tylko szamać i delektować się tymi pięknymi krajobrazami i cudownymi smakami. Nie wiem, czy to przeznaczenie, pech, nazywajmy to jak chcecie. Dzisiaj okazało się, że wiatr jest za silny. Wczoraj go w ogóle nie było, dzisiaj jest za silny, za duże fale i po prostu polatać się nie da. No moi drodzy, wiatr jest za silny, ale to są niesamowite fale. A Morze Czarne, piękna pogoda, piękna temperatura i niesamowita zabawa. <laughs> Ja już jestem tak rozbawiony tymi falami, że tylko chcę więcej, więc zobaczcie teraz sobie to na timelapsie.
No moi kochani, powiem wam, że fale są genialne. <laughs> Fale są genialne. Podtapiają, mają gdzieś po dwa metry. To jest mega. Zobaczcie to, zobaczcie to. Jest taka zabawa, że po prostu można tak ciągle. I po dwa metry wysokości fale tuż przy brzegu. To naprawdę robi niesamowite wrażenie. No i niesamowitą frajdę, także Bułgaria i Złote Piaski mogą zaskoczyć. Już myślałem, że tutaj nic się więcej nie wydarzy, że będzie nudno. No ile można leżeć na tej plaży, a tutaj po prostu genialna, genialna pogoda na to, żeby się powygłupiać. Pomimo czerwonej flagi jest ratownik. Myślałem, że go nie ma, ale jest, pilnuje tutaj porządku, żeby nie było jakichś dziwnych materacy. <laughs> Zamieniłam mną. To jest naprawdę coś niebywałego. Patrzcie to! Patrzcie to! <laughs> O nie, nie, nie! Przemieliło mnie. Po prostu nie mogę. Nie mogę wstać. Nie, mówię wam, rewelacja. Także Złote Piaski, Bułgaria, Warna. Pozdrawiamy, już niedługo ruszamy dalej. No to witajcie moi drodzy, czas najwyższy opuścić Złote Piaski, opuścić miejscowość Warna i ruszyć do Burgas, dokładnie pod same Burgas, do aquaparku, z którego na pewno będziecie mogli zobaczyć kilka ciekawych ujęć. Udało się w końcu odebrać nam dokumenty, więc już nic nas tutaj nie trzyma. Wypoczęliśmy, naładowaliśmy akumulatory i teraz jesteśmy już żądni przygód, żądni kolejnych wyzwań, no i cudownych chwil, które mamy nadzieję będą cały czas nam towarzyszyły. Trochę tutaj głośno od ulicy, więc jeśli będzie przeciął jakiś samochód, może nie do końca będzie mnie dobrze słychać, dlatego szybko się uwinę. Zjeżdżając tutaj z góry zobaczyliśmy naprawdę niesamowite widoki. No to postanowiłem odpalić drona i wam je pokazać. Zobaczcie, co tutaj pięknego mamy. Widoki zapierają dech w piersi, a my w tamtym kierunku właśnie zmierzamy.
No to moi kochani, polataliśmy dronem, widoki piękne i z tego drona właśnie zauważyłem tą oto wysepkę w, Nese, w Nesebyrze. Wysepkę w Nesebyrze, taki jakby no część należąca do miasta, ale jakby troszeczkę od niej oddzielona. Tam znajduje się cerkiew świętej Zofii, e, która już wybudowana została z tego, co udało mi się wyczytać, około czwartego piątego wieku naszej ery. No i byliśmy tak zauroczeni z oddali tym miejscem, więc postanowiliśmy je właśnie zobaczyć i odwiedzić to tuż przed tym, jak będziemy wchodzić do aquaparku. Miejsce, powiem wam, przepiękne. To są te widoki, które potem gdzieś się zapamiętuje chyba już do końca życia. To są takie miejsca, które, do których chciałoby się wracać albo które chciałoby się mieć na pocztówce, na lodówce, na jakiś magnesik. Myślę, że tak, to jest właśnie to miejsce, więc jakiś magnesik na pewno będę chciał sobie tutaj zakupić. Wy sobie popatrzcie teraz, jak wygląda tutaj ta cała okolica, bo widok jest po prostu genialny. Przy okazji, jak mówiłem o tych magnesach i o tym, i o tych pocztówkach, postaramy się tutaj kilka takich zakupić. Jeśli ktoś z Was chciałby otrzymać taką pocztówkę od nas, właśnie z miejscem, w którym się znajdujemy, czyli w Nesebyrze, no i może uda się tutaj właśnie zdobyć taką pocztówkę tej cerkwi świętej Zofii, to dajcie znać w komentarzach, wybierzemy dwie osoby, do których taka pocztówka powędruje.
No i już po wycieczce bardzo urokliwe uliczki, które zresztą mieliście okazję zobaczyć. Sama cerkiew no już w stanie dosyć mocno zniszczonym. Nikt tego później po tych wszystkich wojenkach, które się tu odbywały, nie odbudował. Bardzo dużo Polaków, można spotkać nawet różne wycieczki turoperatorów naszych. No i dzięki temu bezpłatnie wysłuchać sobie na przykład na tak zwanego cebulaka, co te wszystkie zabytki tutaj e, mówią o sobie i jaka jest ich historia. Tutaj jeszcze mamy pomnik. Prawdopodobnie to właśnie ona, ta święta Zofia, która tutaj patronuje mm, tej malutkiej wysepce, półwyspowi, jak kto chce, tak to nazywajmy. Bardzo urokliwe miejsce, na pewno godne zobaczenia, choćby dla tych wszystkich tutaj widoków, które są. Pogoda naprawdę nas rozpieszcza, bardzo ciepło, bardzo gorąco, więc teraz już tylko marzymy o tym, żeby schłodzić się w wodach aquaparku. No, troszeczkę muzyka tutaj nam przeszkadza. Jesteśmy w tej chwili w Aquapark Nessebar. E, no naprawdę z zewnątrz robi piorunujące wrażenie. Mnóstwo, mnóstwo atrakcji. Wchodzimy zaraz tam do środka, no i będziemy wam pokazywać, czy warto wydać czterdzieści lewa za osobę dorosłą, dwadzieścia za dziecko. No i jak długo można tak naprawdę bawić się tutaj. My już nie możemy się doczekać, bo skwar z nieba leje się tak wielki, że ja stojąc czuję, że się rozpuszczam. Ale ja akurat taką pogodę uwielbiam, uwielbiam się pocić, uwielbiam ciepło, nienawidzę za to zimna, ale y, ja liczę, że ta dobra aura, piękna pogoda nie będzie nas już opuszczała nigdy. No więc bądźcie razem z nami, no i pozwólcie nam pokazać wam, jak wygląda aquapark w Nesebyrze. No to witajcie już z wnętrza aquaparku. Zobaczymy, jakie są tutaj atrakcje. Już możecie sobie od razu zobaczyć, jak to wygląda. Basen chilloutu. Jak tylko wejdziecie, to trzeba zostawić depozyt tylko i wyłącznie w gotówce. Dzięki niemu potem będziecie mogli płacić właśnie e, tym zegarkiem na ręce, tak to nazwijmy. Więc pamiętajcie o gotówce, nie da się tam zapłacić kartą. E, za wszystko trzeba zapłacić, nawet za szatnię, także zabierajcie jak najmniej rzeczy ze sobą, jeśli nie chcecie dodatkowo płacić. pięć lewa e, kosztuje. No i zaczynamy, tak to wygląda. A teraz sobie zobaczcie, jak to pięknie tutaj wszystko wygląda. Fala.
To czas pobawić się, pozjeżdżać w mega atrakcji podczas podróży po Bułgarii. No moi drodzy, jak na razie aquapark w Nesebyrze naprawdę godny polecenia. Te czterdzieści lewa to jest naprawdę dobra cena. Ona jest od metra trzydzieści, nieważne ile wasze dziecko ma, jeśli ma powyżej metra trzydzieści płaci jak za dorosłego. De facto wtedy nie może skorzystać tylko z pięciu atrakcji, reszta jest ogólnie dostępna. Nawet ta kobra, którą teraz widzicie i którą przed chwileczką zjeżdżałem, bardzo fajna, bardzo fajna, <laughs> no daje, daje kopa na końcu, tak bym to powiedział, jak ugryźnięcie kobry, najpierw ukucie, a potem już tylko jad i wielki krzyk, ale mega fajnie, za chwileczkę sobie zresztą zobaczycie, jak moi kompani z tej zjeżdżalni będą zjeżdżać. Najpierw był test, że tak powiem, najstarszego i najbardziej odważnego. No to moi drodzy, żółta, czyli ta najbardziej ekstremalna zaliczona, została jeszcze zielona. Mega fajna atrakcja, także jeśli tu będziecie, obowiązkowo tą zjeżdżalnię sobie zaliczcie. Jest przyjemna, szybka, ale bardzo, bardzo przyjemna, naprawdę.
No moi drodzy, kopułeczka zaliczona, naprawdę ekstra przejazd w dół, do góry i w dół. E, podobna bardzo jest w Tychach, tylko że troszeczkę mniejsza, tam do aquaparku w Tychach też Was gorąco zapraszam. Miałem okazję tam kiedyś być, bo jak już mówiłem, e, jestem takim trochę fanem aquaparków, e, zresztą mój syn również. No powiem Wam, że aquapark naprawdę daje radę, e, tylko polecam wziąć to na cały dzień, naprawdę cały dzień tutaj spokojnie spędzicie sobie. Jest trochę kolejek w tygodniu nawet, więc przypuszczam, że w weekend jest tu w ogóle koszmarnie dużo ludzi, dlatego zarezerwujcie sobie jeden cały dzień od dziesiątej do osiemnastej, no i po prostu korzystajcie, bo jest tutaj naprawdę rewelacyjnie i dla małych, i dla mniejszych, i dla troszeczkę większych, i dla tych największych e, hardkorowców i osób lubiących aquaparki. No to co, my lecimy dalej szukać kempingu i już niedługo usłyszymy się prosto z Azji, prosto z Turcji, bo zmierzamy do Stambułu. No moi drodzy, zaraz zajdzie słońce, więc szybciutko tylko, żebyście byli jak gdyby na bieżąco, krok po kroku. Z aquaparku się wydostaliśmy, pojechaliśmy na jeden kemping, tam niestety okazało się do osiemnastej recepcja, na drugim niestety też nikogo nie było, ale na trzecim się udało. Jesteśmy przed miejscowością Burgas, jutro z samego rana szybko wstajemy, będziemy ją zwiedzać, a dalej już kontynuujemy podróż przez Turcję do Stambułu, no i dalej, dalej do Gruzji. Także bądźcie razem z nami na bieżąco, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i zostawieniu łapki w górę, jeśli Wam się podoba to, co robimy. Pamiętajcie też o konkursie. Ci, którzy chcą, niech w komentarzach piszą nam o tym, że chcieliby otrzymać od nas pocztówkę, a my wybierzemy co odcinek dwie osoby i będziemy takie pocztówki wysyłać. No to do zobaczenia.